Kto zarabia najwięcej w Polsce? G U S pokazał najświeższe dane. Dodatkowo Biden ocenia stosunki U S A, Chiny. Mamy wypowiedzi również Donalda Trumpa, dodatkowo również korupcja w Parlamencie Europejskim i nie tylko. Jednym słowem zapraszam na dzisiejsze podsumowanie dnia, które tradycyjnie rozpocznę od przekroju informacji, które przygotowałem. W dalszej części zerkniemy co ciekawego dzieje się na topowych rynkach zagranicznych, bo wiemy, że Stany wróciły do aktywnej rozgrywki oraz podsumujemy dzisiejszą sesję na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu, a jak masz jakieś swoje przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też poszczególnych rynków, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. Dodatkowo zachęcam do aktywności w ankietach, które znajdują się na karcie społeczność, gdyż tutaj możemy odnosić się do przedstawionych informacji, które pokazuję, dokonując tych naszych podsumowań. Ostatnie dotyczy tego, jak oceniasz gigantyczną inwestycję firmy Intel w Polsce. Do chwili obecnej oddanych zostało osiemset pięćdziesiąt siedem głosów. Za każdy głos duże dzięki. Jak widzimy, super, pięćdziesiąt siedem procent głosujących, porażka dziesięć procent, nie wie dwanaście procent, oby takich więcej szesnaście procent, wzmocni bezpieczeństwo Polski pięć procent. Jak widzimy, większość ocenia tą inwestycję bardzo pozytywnie, a podobno to nie koniec. Dodatkowo zachęcam również do zapoznania się z moim wczorajszym nagraniem na drugim kanale dotyczącym obecnej sytuacji na spółce C D Projekt, bo wiemy, że tam bardzo pozytywne rzeczy ostatnio się wydarzyły i ci wszyscy, którzy są na przykład obecni u mnie na przeglądzie sektorowym, no to doskonale wiedzieli, co ewentualnie może się zbliżać i oczywiście stało się to faktem i z racji tego przygotowałem również kod zniżkowy, o którym również wczoraj informowałem. Jak Cię ciekawi, skąd akurat C D R sto trzydzieści cztery, to również zapoznaj się z moim wcześniejszym nagraniem, to będzie wszystko jasne. On obniża dostęp o sto trzydzieści cztery złote w dostępie od trzech miesięcy wzwyż, a przegląd sektorowy jest to miejsce, gdzie spotykamy się najczęściej. W dwudziestu nagraniach omawiam ponad dwieście spółek, tak więc jest o czym mówić. Dzisiaj z samego rana na przykład wleciał cały sektor bankowy, wszystkie spółki. W tym tygodniu w przeglądzie sektorowym zobaczymy między innymi również potężną ilość spółek gamingowych i nie tylko. Tak więc warto tam być, zapraszam. Link bezpośrednio w opisie czy też w komentarzu. Jeżeli chodzi o informacje, no to startujemy z pierwszymi. Prezydent U S A Joe Biden powiedział w poniedziałek, że jego zdaniem stosunki między Stanami Zjednoczonymi a Chinami są na właściwym torze. Dodał jednak, że nie sądzi, aby wizyta sekretarza stanu Antony'ego Blinkena w Pekinie przyniosła znaczący przełom w relacjach między mocarstwami. Zdecydowana większość Węgrów przeciwko obowiązkowym relokacjom migrantów. Ponad trzy czwarte, siedemdziesiąt siedem procent Węgrów jest przeciwnych wysyłaniu przez Unię Europejską migrantów na Węgry bez zgody rządu w Budapeszcie. Była szefowa M S Z Austrii będzie pracować dla Putina. Była minister spraw zagranicznych Austrii zna politykę w Wiedniu i Brukseli od podszewki. Teraz ogłosiła, że będzie pracować dla Władimira Putina. Pisze portal dziennika Welt. Przypominając, że w dwa tysiące osiemnastym roku była minister zaprosiła Putina na swoje wesele, a nawet ukłoniła mu się po tańcu.
Były zastępca prezesa Chińskiego Banku Centralnego został aresztowany przez Najwyższą Prokuraturę Ludową w związku z podejrzeniem o łapówkarstwo. Podała we wtorek agencja Reutera, powołując się na oświadczenie wydane przez prokuraturę. pięćdziesięciodziewięcioletni Fan sprawował funkcję jednego z sześciu zastępców prezesa Ludowego Banku Chin od dwa tysiące piętnastego roku. Od listopada ubiegłego roku był zawieszony i objęty dochodzeniem przez najwyższy chiński organ antykorupcyjny. Prowadzący śledztwo w sprawie korupcji w Parlamencie Europejskim zrezygnował. Sędzia śledczy, który wszczął śledztwo w sprawie korupcji w Parlamencie Europejskim, zrezygnował z prowadzenia sprawy, poinformowała belgijska prokuratura. Powodem ma być konflikt interesów, a media sugerują, że chodzi o powiązania biznesowe jego syna z rodziną jednej z europosłanek. Parlament Estonii przegłosował w nocy z poniedziałku na wtorek podniesienie podatków dochodowego, V A T i od gier hazardowych oraz zniesienie szeregu ulg podatkowych. Zgodnie z uzasadnieniem rządu celem nowelizacji jest dążenie do zrównoważenia budżetu poprzez zwiększenie dochodów oraz usprawnienie systemu podatkowego. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku stawki podatku dochodowego od osób fizycznych i prawnych wzrosną o dwa punkty procentowe do dwudziestu dwóch procent. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku standardowy podatek V A T wzrośnie z dwudziestu do dwudziestu dwóch procent. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku podatek V A T na prasę zostanie podniesiony z pięciu do dziewięciu procent. Musk. Jest bardzo prawdopodobne, że Tesla zrobi coś bardzo ważnego we Francji, zapowiedział w poniedziałek miliarder Musk w wywiadzie dla stacji telewizyjnej France dwa. Poinformował, że nie chce startować w wyborach prezydenckich w U S A, a przecież ostatnio spotykał się właśnie z Macron. Trzęsienie ziemi, które nawiedziło w piątek zachodnią Francję, uszkodziło ponad pięć tysięcy budynków, a łączny koszt strat szacuje się na sto pięćdziesiąt do dwustu milionów euro, podała w poniedziałek firma ubezpieczeniowa. Politico. Rosja sprowadziła setki tysięcy amerykańskiej amunicji snajperskiej mimo sankcji. Objęta sankcjami rosyjska firma zbrojeniowa była w stanie sprowadzić setki tysięcy sztuk amunicji snajperskiej z U S A i innych zachodnich krajów. Podał w poniedziałek portal Politico. Nie jest jasne, w jaki sposób naboje trafiły do Rosji. Politico twierdzi też, że w trakcie swojego śledztwa odkryły również deklaracje celne wskazujące na sprowadzanie amunicji produkcji niemieckiej, fińskiej i tureckiej. Sugerują one, że mimo zachodnich sankcji Rosja nadal jest w stanie importować broń z zachodu. Sankcje na Rosję, ogromny spadek importu ropy do Unii Europejskiej. Zerknijmy na dane. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku łączny import ropy naftowej i produktów ropopochodnych z Rosji do Unii Europejskiej spadł do jeden i cztery dziesiąte miliona ton. W porównaniu ze średnią miesięczną wartością piętnaście i dwie dziesiąte miliona ton w ciągu trzech lat od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego. To spadek o dziewięćdziesiąt procent, podał Eurostat.
Z danych Eurostatu wynika, że import ropy naftowej spadł z dwanaście i cztery dziesiąte miliona ton w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przed rozpoczęciem rosyjskiej agresji na Ukrainę do trzy i siedem dziesiątych miliona ton w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest to spadek o siedemdziesiąt procent, kiedy weszło w życie embargo. Całkowity import ropy z Rosji nie spadł do zera ze względu na pewne wyjątki w sankcjach, które pozwalają na ograniczony import pod określonymi warunkami. Rekordowa inflacja w Argentynie. Inflacja w Argentynie, która w maju sięgnęła rekordowego poziomu sto czternaście i dwie dziesiąte procent, daje się we znaki obywatelom tego kraju. Niemal co tydzień w którymś z dużych miast kraju odbywają się protesty przeciwko polityce finansowej rządu. Według Narodowego Instytutu Statystycznego i Spisu Ludności w Buenos Aires tylko pomiędzy kwietniem a majem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku inflacja w Argentynie wzrosła o siedem i osiem dziesiątych procent. Od stycznia bieżącego roku jej poziom szacowany jest na czterdzieści dwa i dwie dziesiąte procenta. Największy wzrost cen w Argentynie notowany jest w przypadku mieszkań, wody, energii elektrycznej oraz paliw. Ich średnia wartość w maju w ujęciu miesięcznym wzrosła łącznie o blisko dwanaście procent. Drugą kategorią o najwyższym wzroście inflacji była gastronomia i hotelarstwo. Ceny w tych usługach zwiększyły się pomiędzy kwietniem a majem bieżącego roku o dziewięć i trzy dziesiąte procent. Batalion Monako. Ukraińscy oligarchowie uciekli na Lazurowe Wybrzeże. Nie od dziś wiadomo, że są równi i równiejsi. Na południu Francji ukryło się w związku z wybuchem wojny na Ukrainie około osiemdziesięciu oligarchów z Ukrainy. Poinformował w poniedziałek madrycki dziennik El Mundo. To jawny brak solidarności ze swoim narodem, dodano. Gazeta przypomina z ironią, że bogaci Ukraińcy z Lazurowego Wybrzeża nazywani są batalionem Monako. Nazywają ich tak, bo kiedy ich rodacy przygotowywali się do walki, a kobiety i dzieci uciekały z kraju, oni pakowali się do wyjazdu w przyjemnym kierunku na elitarne Lazurowe Wybrzeże, napisał hiszpański dziennik. Gazeta odnotowała, że większość z około osiemdziesięciu ukraińskich oligarchów zamieszkała między innymi w Monako czy Nicei. Grupę tą nazywa właścicielami połowy Ukrainy, przypominając, że część z tych bogaczy sprowadziła na francuską Rivierę swoje jachty i luksusowe auta mające rosyjskie tablice rejestracyjne. Amerykański producent półprzewodników Intel planuje rozpocząć produkcję w Saksonii-Anhalt w Niemczech w ciągu czterech do pięciu lat. Według informacji agencji D P A niemiecki rząd zamierza wesprzeć inwestycję Intela w Magdeburgu kwotą dziewięć i dziewięć dziesiątych miliarda euro. W sumie Intel zainwestuje w Magdeburgu ponad trzydzieści miliardów euro, wliczając w to pomoc państwa. Coca-Cola. Na rynku napojów dojdzie do wielkiej transakcji, a głównych bohaterów nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Coca-Cola przejmie producenta wódki Finlandia, poinformowano w komunikacie. Zakończenie zakupu planowane jest na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Uzgodniona cena zakupu wynosi dwieście dwadzieścia milionów dolarów. Zakup podlega zatwierdzeniu przez organy regulacyjne, napisano w komunikacie.
Wódka Finlandia jest produkowana od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i jest wiodącą marką wśród wódek w Europie Środkowo-Wschodniej. Roczna sprzedaż sięga dwa i siedem dziesiątych miliona dziewięciolitrowych skrzynek na całym świecie. Trump. Nie oddałem władzom pudełek z tajnymi dokumentami, bo były w nich przemieszane między innymi moje ubrania. Powiedział w poniedziałek w wywiadzie dla telewizji Fox News Donald Trump. Były prezydent U S A stwierdził też, że miał prawo wywieźć dokumenty z Białego Domu. W swoim pierwszym wywiadzie od postawienia mu w zeszłym tygodniu zarzutów w związku z przetrzymywaniem tajnych dokumentów Trump próbował wyjaśnić między innymi dlaczego przez ponad rok po zakończeniu prezydentury nie zwrócił pudełek z tajnymi dokumentami. Według śledczych wśród dokumentów były te zawierające najbardziej strzeżone państwowe tajemnice, w tym dotyczące broni jądrowej, planów wojskowych i wrażliwych punktów obrony U S A i sojuszników. Prezes Z U S. Waloryzacja składek podniesie przyszłe emerytury nawet o kilkaset złotych. Wskaźniki waloryzacji składek mają wymierne przełożenie na wysokość przyszłych emerytur. Po tegorocznej waloryzacji niektóre osoby mogą liczyć na świadczenie wyższe nawet o kilkaset złotych, wskazuje prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W związku z waloryzacją osobie, która zgromadziła na koncie w ZUS czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, ZUS dopisał prawie sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Natomiast jeśli ktoś dotąd zgromadził osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych w postaci składek i kapitału początkowego, to po waloryzacji stan konta zwiększył się o ponad sto dwadzieścia dwa tysiące złotych. Jednym słowem trzeba to wszystko posprawdzać. Lećmy dalej. Polski eksport wciąż jest silny. Polski eksport w dalszym ciągu przeważa nad importem. W okresie styczeń-kwiecień bieżącego roku dodatnie saldo wyniosło ponad dziewiętnaście miliardów złotych. Kwiecień był czwartym miesiącem z rzędu dodatniego bilansu płatniczego po osiemnastu miesiącach ujemnego salda. Siłą zadziwiał zwłaszcza eksport. Zdaniem głównego ekonomisty Krajowej Izby Gospodarczej takiego tempa nie da się utrzymać w nadchodzących miesiącach. Podobne są prognozy N B P, który wskazuje na słabnięcie gospodarek najważniejszych partnerów handlowych Polski. Ceny miedzi. Surowiec traci po rozczarowaniu cięciem stóp procentowych w Chinach. I jakie oni tam mają stopy procentowe? Popatrzmy. Jednoroczna stopa oprocentowana kredytów bankowych dla firm wynosi trzy i pięćdziesiąt pięć setych procenta wobec wcześniej trzy i sześćdziesiąt pięć setych procenta. Analitycy spodziewali się takiej obniżki. Pięcioletnia stopa referencyjna kredytów hipotecznych z kolei jest na poziomie cztery dwadzieścia wobec cztery trzydzieści poprzednio. Tu oczekiwano cztery i piętnaście setych procenta. Kurs euro blisko dwuletniego dna. Frank najtańszy od roku. Polski złoty nie przestaje zaskakiwać względną siłą. Przy braku nowych impulsów kurs euro zszedł w pobliże najniższych poziomów od dwóch lat. Z kolei notowania franka szwajcarskiego pogłębiły tegoroczne minimum, a jak obecnie radzi sobie złoty do poszczególnych walut, za chwilkę na podsumowaniu zobaczymy.
Górnicy zarabiają najwięcej. G U S pokazał dane o przeciętnym wynagrodzeniu w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przeciętne wynagrodzenie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w gospodarce narodowej wzrosło i wyniosło sześć tysięcy trzysta czterdzieści sześć złotych piętnaście groszy. To o jedenaście i siedem dziesiątych procent więcej niż w porównaniu z poprzednim rokiem, podał G U S. Najlepiej zarabiającą grupą są górnicy. Najwyższe miesięczne zarobki otrzymali pracownicy z branży górnictwo i wydobywanie. W ich przypadku średnia płaca wynosiła jedenaście tysięcy sto jeden złotych czterdzieści sześć groszy brutto miesięcznie. To wzrost o jedenaście i sześć dziesiątych procent w stosunku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Drugie miejsce pod względem przeciętnej płacy odnotował sektor informacja i komunikacja. dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych brutto miesięcznie, czyli o jedenaście i osiem dziesiątych procent więcej niż przed rokiem. I tutaj mamy dosyć ciekawą grafikę, która również nam przedstawia dane G U S, tak więc warto sobie zatrzymać i na spokojnie się z tym zapoznać. N B P. Koszty, które będą musiały ponieść banki w związku z ostatnimi rozstrzygnięciami T S U E dotyczących hipotecznych kredytów, pogorszą perspektywy finansowania polskiej gospodarki, poinformowało P A P Biznes Biuro Prasowe N B P w odpowiedzi na pytania. W ocenie N B P w konsekwencji omawianych wyroków T S U E konieczne będzie dalsze zwiększenie przez banki rezerw na ryzyko prawne związane z portfelami walutowych kredytów mieszkaniowych. Wartość dalszych rezerw będzie zależna od dynamiki napływu nowych pozwów do sądów oraz od linii orzeczniczej sądów krajowych, do których zgodnie z wyrokiem T S U E należy dokonanie oceny w świetle wszystkich okoliczności spraw, w tym uwzględnienie zasady proporcjonalności, napisano. Banki, mając na uwadze chęć uniknięcia przedawnienia roszczeń w sądowych sporach z frankowcami, będą składały kontrpozwy, których elementem po wyroku T S U E nie będzie rozszerzenie o zapłatę za kapitał, tylko z dużym prawdopodobieństwem kwestia żądań waloryzacji tych środków, poinformował prezes Związku Banków Polskich Tadeusz Białek. Wielka Brytania. Brytyjski parlament proceduje nad projektem ustawy o energii, w którym zamieszczono między innymi zakaz otwierania nowych kopalń węgla. Rząd chce wprowadzić pilnie poprawkę, która zakłada coś wręcz przeciwnego, podała we wtorek stacja B B C News. Na co rząd wydaje pieniądze? Rachunek od państwa za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ja przytoczę tylko fragment, jak Cię interesują szczegóły, to oczywiście zapraszam na bankiera. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydatki publiczne w przeliczeniu na jednego mieszkańca wyniosły niemal trzydzieści sześć tysięcy złotych, a w przeliczeniu na jednego pracującego siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden złotych, informuje F O R. Największą kategorią wydatków publicznych były, jak co roku, emerytury i renty. Przeciętny mieszkaniec Polski wydał na nie, wliczając trzynastki i czternastki, dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści jeden złotych. No i tutaj mamy dosyć obfity artykuł, tak więc na pewno warto się z nim również zapoznać.
Spółka doktor Irena Eris prowadzi rozmowy dotyczące przejęć. Spółka prowadzi rozmowy z ponad dwudziestoma podmiotami, poinformowali przedstawiciele doktor Irena Eris na konferencji prasowej. Zapowiada sfinalizowanie kolejnego przejęcia w ciągu dwudziestu czterech miesięcy oraz zakłada stałą poprawę rentowności, a wiemy, że już niedługo szykuje nam się ciekawe I P O, bo doktor Irena Eris wybiera się na G P W. Grupa Kęty szacuje, że zysk netto przypadający na akcjonariuszy jednostki dominującej w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyniesie sto czterdzieści pięć milionów złotych, co oznacza spadek o czterdzieści jeden procent rok do roku, a EBITDA spadnie o trzydzieści trzy procent do dwustu trzydziestu pięciu milionów złotych, podała spółka w komunikacie. Stany wróciły do aktywnej rozgrywki, no to popatrzmy, co dzieje się na topowych rynkach zagranicznych. Na indeksie strachu i chciwości nadal chciwość i poziom siedemdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o świat, no to dzisiaj nie jest zbyt pozytywnie, a wręcz przeciwnie. Jest negatywnie i trwa wyprzedaż. Najmocniej krwawią rynki azjatyckie, dodatkowo wyprzedaż w południowej Afryce, Izraelu, Australii, krajach europejskich, Kanadzie. Tylko można powiedzieć, że na tym tle broni się Brazylia. Ale jeżeli chodzi o S and P pięćset, popatrzmy, co tutaj się dzieje. Większość sektorów pod dyktando spadków. Z bardziej znanych spółek Amazon zyskuje zaledwie siedemnaście setnych, Tesla jeden przecinek dwa na plusie, Google traci czterdzieści dziewięć setnych, Nvidia odbija sześćdziesiąt pięć setnych na plusie, Microsoft traci ponad jeden procent. No to zerknijmy na indeksy. A tutaj cofka na ropie. siedemdziesiąt pięć dolarów dwadzieścia centów za baryłkę. Niemiecki DAX koryguje w dalszym ciągu szesnaście tysięcy sto trzydzieści punktów, Nasdaq w dół czternaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt sześć punktów, S and P pięćset w dół cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt dziewięć punktów i jak widzimy również Dow Jones w dół trzydzieści cztery tysiące punktów, Russell też w dół tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden punktów, przynajmniej na razie. Tak więc jak widzimy, w końcu mamy jakieś ciekawsze korekty. A przypominam również, że już w tym tygodniu będzie wystąpienie prezesa Powella i to dwukrotnie i na pewno warto będzie śledzić te jego słowa, które wtedy padną. Jeżeli chodzi o metale, srebro mocno w dół dwadzieścia trzy dolary trzynaście centów za uncję, złoto w dół tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery dolary za uncję i waluty do złotówki. Frank tanieje cztery pięćdziesiąt trzy, funcik do góry pięć osiemnaście, euro w dół cztery czterdzieści cztery i dolar w zatrzymaniu na plusie cztery zero siedem. Euro dolar popatrzmy. Tutaj mamy delikatny spadek na jeden zero dziewięć. No to lecimy teraz dalej. Zobaczmy, co się dzieje na rynku kryptowalut. A tutaj na liczniku poziom czterdzieści dziewięć, poziom neutralny. Bitcoin rośnie o ponad jeden procent. Sztuka kosztuje dwadzieścia sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy dolary, tysiąc siedemset dziewiętnaście dolarów kosztuje Ethereum, które jak widzimy zachowuje się bez zmian w ciągu ostatniej doby. W topowej dziesiątce X R P traci dwa i osiem dziesiątych procent, a jeżeli chodzi o największe skrajności, to dzisiaj bardzo ładnie odbija S T X, rosnąc, rośnie ponad jedenaście procent, K A S sześć procent na plusie, czy F X S cztery procent na plusie, ale jak widzimy i tak i tak większość rynku jest pod dyktando spadków. Wracamy na listę i zobaczmy, co ciekawego dzieje się na G P W, a tutaj pewnie dzieje się dużo. Jeżeli chodzi o T S Games, tutaj cztery osiemnaście na plusie, Robinson trzy i pół na plusie, największe korekty to C D Projekt pięć osiemdziesiąt osiem, Kaspar trzy pięćdziesiąt cztery. Na spółkach gamingowych Play to Chill eksplodowało, jak już pod czym, po jakiej informacji, to oczywiście daj znać w komentarzu. trzydzieści jeden procent na plusie, True Games czternaście procent, Metaversum dziewięć i osiem dziesiątych procent. Z drugiej strony największe spadki jest to Image jedenaście i dziewięć dziesiątych, Nubs siedem siedemnaście, Detalion sześć sześćdziesiąt siedem i liderem obrotu oczywiście król C D Projekt. Robiłem specjalny materiał na temat C D Projektu, sto dwadzieścia osiem milionów na obrocie, pięć i osiem w korekcie, tak więc po pionowych spadkach, co powinno przyjść? No właśnie. Sam indeks traci trzy siedemdziesiąt osiem na minusie, kurs to dziewiętnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt punktów. Jeżeli chodzi o banki, dzisiaj wleciały wszystkie banki, wszystkie spółki bankowe omówiłem w przeglądzie sektorowym i tam Cię zapraszam. Warto skorzystać z kodu zniżkowego w dostępie od trzech miesięcy wzwyż, który podrzucam również bezpośrednio w komentarzu. Millennium dwa siedem na plusie, Santander jeden trzy, traci P K O jeden dwa, czy jeden dziewiętnaście Getin, sam, jeśli chodzi o obrotów, P K O B P pięćdziesiąt osiem Baniek, trzydzieści osiem P K O S A, sam indeks traci siedemdziesiąt, siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć punktów na zamknięciu. Jeżeli chodzi o O Z E, dzisiaj na P E P jeden trzy na plusie, Onde jeden siedemnaście, największe zejścia to jest to Remersoral trzy siedemnaście czy EcoBox dwa siedemdziesiąt jeden. Liderem obrotu jest Sanex czterysta czterdzieści trzy tysiące, a jak na Sanex to jest bardzo skromny obrót. No to popatrzmy, co się dzieje na topowym naszym indeksie, czyli WIG dwadzieścia. A tutaj skromnie. Jak widzimy, tylko sześć spółek broni się w zielonych barwach. J S W jeden dwanaście na plusie, Pepco jeden procent, powyżej zera Orlen, Dino, Kruk, Allegro, a jeżeli chodzi o największe spadki, no to właśnie C D Projekt jest dzisiaj królem, ale za to zejść korekcyjnych. pięć osiem na minusie, L P P trzy cztery na minusie, K G dwa trzynaście na minusie, liderem obrotu jest C D Projekt sto dwadzieścia osiem Baniek, dziewięćdziesiąt sześć Orlen, Dino osiemdziesiąt dziewięć, sam indeks cofa się osiemdziesiąt dwie setne, zamknięcie to dwa tysiące sześćdziesiąt sześć punktów. Jeżeli chodzi o spółki średnie z M WIG czterdzieści, dzisiaj liderem wzrostu w T S Games cztery osiemnaście, Biomet Lublin trzy osiem czy Millennium dwa siedemdziesiąt trzy, a największe spadki to C A Games trzy trzydzieści pięć, Eleven Bit dwa osiemdziesiąt dwa czy LiveChat dwa pięćdziesiąt sześć. Liderem obrotu jest Tauron dziewięć siedemset sześć sto T S Games, sam indeks traci trzy dziesiątki, zamyka się na kursie cztery tysiące siedemset dwadzieścia osiem punktów. Lecimy dalej z S WIG osiemdziesiąt i co tutaj ciekawego się dzieje? A widzimy, że największe wzrosty to jest dzisiaj kto? Kogeneracja piętnaście cztery dziesiąte, Mostostal Zabrze trzy i pół czy dwa dziewięć Wawel. Największe spadki Vigo trzynaście procent w dół, Agora cztery dwa, trzy cztery w Playway. Liderem obrotu jest Greenex pięć trzysta, pięć sto. Kogeneracja, sam indeks cofa o pięćdziesiąt siedem setnych, kurs zamknięcia dwadzieścia jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden punktów. Na New Connectie popatrzmy, co się dzieje.
Tutaj Play to Chill eksplodowało trzydzieści jeden procent na plusie, Apis siedemnaście czternaście, True Games, Notoria trzynaście procent. Jeżeli chodzi o największe spadki, no to popatrzmy, co tutaj się ciekawego wyprawia i widzimy, że najmocniej leci R U F dwanaście i dziewięć, Wacomtech dwanaście i osiem, Telgam dwanaście i sześć. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, zobaczmy, jakaś spółka przekroczyła dzisiaj banieczkę, czy też nie. Widzimy, że mamy Invention Banka osiemset dziewięć i dwa na plusie, sam indeks zresztą na plusie, NewConnect siedemnaście setnych, trzysta trzydzieści punktów na zamknięciu. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli W I G, popatrzmy, co tutaj się dzieje. Widzimy, że Benzin cały czas zblokowany, rakieta gna w przestworza. Jeżeli chodzi o kogenerację, tutaj mamy piętnaście procent na plusie, Atrem dziewięć sześć, dziewięć trzy, Elza, Poltrek siedem osiem, czy na przykład Muza siedem i pół procent. Największe to to spadki, bo ich też pewnie nie brakuje. Vigo traci trzynaście i sześć, Novita dziewięć trzy, zero sześć Magna dziewięć dwadzieścia cztery. Liderzy obrotu spółek spoza W I G dwadzieścia. Zobaczmy, co mamy wysoko. Wysoko mamy, co tam mamy wysoko? Chyba w sumie to nic. Jeżeli chodzi o indeksy, to popatrzmy, co tutaj się wyprawia. Trwa zejście korekcyjne. Czy ono jest negatywne? No nie. Skoro rynek jest rozgrzany, no to w końcu musi się schłodzić. Jest to wręcz pożądany efekt tego. Tak więc zobaczymy, co powie Powell i czy ewentualnie Stany będą chciały dalej się schładzać, bo to wiadomo, że będzie gdzieś rzucać cień na również nasz rynek i trzeba mieć to również z tyłu głowy. W I G dwadzieścia też ładnie schodzi, tak więc zobaczymy, czy uda im się utrzymać ten najważniejszy poziom, o który tak długo przez te kilka miesięcy toczyła się walka, czyli oczywiście dwa tysiące punktów. Jeżeli chodzi o S W I G osiemdziesiąt, tutaj mamy również cofkę od dwadzieścia jeden i pół tysiąca, mamy zejście korekcyjne, ale oni tutaj utworzyli piękną półkę range'ową. Tak więc widzimy, że kluczowe wsparcie to są okolice dwadzieścia jeden tysięcy punktów, a kluczowy opór znajduje się powyżej dwadzieścia jeden tysięcy pięćset na tych górnych ograniczeniach i to będzie nas interesowało w przyszłości, jeżeli będą oczywiście chcieli to rozjeżdżać. M W I G czterdzieści, konsola trwa w najlepsze. Widzimy również, że próbują cały czas podchodzić pod te wyższe pułapy, ale jest to zbyt jak na razie silne miejsce oporowe, a zresztą dzisiejsza słabość rynku nie pozwoliła im na kontynuację tego wybicia. Więc przypominam, kod zniżkowy znajdziesz bezpośrednio w opisie i w, również w komentarzu, aby dołączyć do nas na przegląd sektorowy, bo tam spotykam się najczęściej. Dzisiaj wszystkie banki, w tym tygodniu również potężna ilość spółek gamingowych i również inne spółki będą przeze mnie również tam omawiane, tak więc na pewno warto tam być. Ja pozdrawiam, trzymam kciuki za wyniki, trzymaj się, hej.